Witam serdecznie w kolejnym naszym odcinku Płotkologii. Dzisiaj rozprawimy się z, z ćwiczeniami w, w, do rozkręcenia bioder, do rozciągnięcia. To są ćwiczenia tak naprawdę podstawowe, które służą w, tak naprawdę w elastyczności odcinka biodrowego, w, w mięśni przewodzicieli przede wszystkim, całego rozkręcenia w tej formy tak naprawdę do pracy nogi zakrocznej. W dzisiejszym odcinku zademonstruje nam Martyna Skierkowska, zawodniczka biegająca na sto metrów przez płotki. Te ćwiczenia, które dzisiaj pokażemy w naszym odcinku, to jest, mówię, podstawa tak naprawdę do, do wejścia w okres też przygotowawczy, do rozciągnięcia, roz, rozkręcenia, po to, żeby było łatwiej już w trakcie biegu, żeby ta noga zakroczna, czy w ogóle całe biodra nam chciały pracować, żeby one były na tyle elastyczne, żeby <clears throat> dały nam tą przewagę do, do przepchnięcia się nawet w trakcie biegu płaskiego, czy nawet na płotkach. W pierwszej części pokażemy Wam dwa ćwiczenia, które tak naprawdę są ćwiczeniami w, do rozciągnięcia w, w taśmy tylnej, do, do rozciągnięcia mięśni dwugłowych pośladków, czyli w, w świecy, wyciągnięcie. Tam naj, najbardziej po, po, tak naprawdę zwracam uwagę na to, że po prostu, żeby noga była wyprostowana, żeby wy, wyciągnąć biodro, żeby, żeby stopy były przede wszystkim napięte na, na siebie, tak? To daje tak naprawdę taki ruch i przeciągnięcie. To jest bardzo fajne ćwiczenie, właśnie takie dogrzewające nawet w, w trakcie rozgrzewki, w, przed startem, ale mówię, na to trzeba zwracać uwagę, na poprawność wykonania, na to, że po prostu, żeby było wszystko gdzieś tam napięte, po to, żeby dociągnąć. To wówczas jest łatwiej tak naprawdę w, do dalszej eta-, w etapie w treningowym, z, gdzie powiedzmy będziemy zwracać uwagę właśnie na, na rozkręcenie nogi zakrocznej, czy powiedzmy w ogóle bioder. Ta tylna taśma nam bardzo pomoże, jeżeli jest właśnie już elastyczna, że jest rozciągnięta.
Ćwiczenie w leżeniu w, na piłce w, w lekarskiej, gdzie mamy w, podłożoną pod biodra, to daje, to, jest, to też jest tak, że, po prostu, że to jest kwestia doboru też piłki, może być mniejsza, większa. Chodzi o to, że po prostu, żeby właśnie już ustawić w, w organizm, czy w ciało całe na takim lekkim wypchnięciu bioder, po to, żeby właśnie tym bardziej jeszcze tak jakby dociągnąć tą nogę, czy powiedzmy w, w takim samym układzie krążenia nogi zakrocznej, bo wtedy tak naprawdę nam daje w tą już większy zakres w pracy, co pozwala tak naprawdę jeszcze bardziej to rozkręcić i, i bardzo fajnie to działa, jeśli chodzi o w, takie przygotowanie do, do, do naszego biegania. Grupa ćwiczeń w, w podporze to jest ta, taka sama tak naprawdę w forma, tylko tak naprawdę utrzymywanie w, i też w pewnym stopniu stabilizacja w tułowia przy, w ten, przy ćwiczeniu, po to, żeby nam gdzieś nie, nie wpadały biodra. Na to, na, na to zwracam uwagę przede wszystkim na stabilizację w tułowia. Każda forma tak naprawdę ćwiczeń, które są w, w tej grupie, zwracamy mocną uwagę na to, że po prostu żebyśmy przede wszystkim utrzymywali w, gdzieś w pionie, w pionizacji takiej, żeby nie uciekały nam biodra. No i też jest to, że po prostu obszerność pracy w tej nogi zakrocznej, czy powiedzmy w ogóle samych ruchów, tak, że po prostu, żeby przede wszystkim prowadziło pierw kolano, a dopiero później cały jest ruch.
Mam nadzieję, że Was zainteresowaliśmy naszymi, naszymi ćwiczeniami, w, w, naszymi propozycjami. Mam nadzieję, że wzbogaci Wasz warsztat trenerski, zawodniczy. Serdecznie Wam bardzo dziękuję za uwagę. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam jak najbardziej do subskrybowania, do lajkowania, do dalszego przesyłania innym. Pozdrawiam, do miłego.